Chciałbym, żebyście ogromnymi brawami powitali osoby, które wkładają ogromny wysiłek w to, żeby kampus mógł funkcjonować, istnieć i co roku być coraz lepszy, bo wszyscy staramy się, żeby każdego roku was trochę zaskakiwać i mam nadzieję, że w tym roku mamy dla was bardzo, bardzo wiele niespodzianek, których jeszcze u nas na kampusie nie widzieliście. Dlatego bardzo zapraszam na scenę Rafała Trzaskowskiego, Piotra Grzybowicza, Barbarę Nowacką, Agnieszkę Pomaskę, Katarzynę Lubnauer, Sławomira Nitrasa, Adama Szłapkę, Czarka Tomczyka i oczywiście wicemarszałka województwa warmińsko-mazurskiego Marcina Kuchcińskiego, który jest naszym dobrą opoką. Brawo, wielkie brawa dla nich!
Dobry wieczór, Campus Polska Przyszłości. Jak wiecie, tradycją jest to, że mimo tego, że zaczynamy od wybitnych gości, że wieczorem pierwszego dnia robimy takie oficjalne otwarcie, padają te słowa, które są najważniejsze, a mianowicie Campus Polska Przyszłości uważamy za otwarty. Mówimy o tym jasno, że to jest największa albo jedna z największych imprez tego typu w Europie. I tak rzeczywiście jest. To nie jest na wyrost. Wystarczy się rozejrzeć po całej Europie. Okazuje się, że tego typu imprez w Europie nie ma. O takiej ambicji, tak dużych i o takim charakterze, gdzie mogą się spotkać eksperci, mogą się spotkać również politycy, ale którzy nie zajmują się polityką doraźną, ale przede wszystkim takie miejsce, w którym spotykają się młodzi ludzie, setki młodych ludzi o bardzo różnych poglądach, po to, żeby rozmawiać o przyszłości, po to, żeby rozmawiać o prawdziwych wyzwaniach przyszłości. Zaczęło się jako od Hitchcocka, czyli od naszej fantastycznej noblistki i zaczęło się od tego, na czym nam najbardziej zależało, czyli od dystansu, czyli od refleksji, czyli od chwili zadumy nad przyszłością. I to jest największa i najważniejsza siła kampusu Polska Przyszłości, że mimo że wszyscy gonimy, mimo że jest takie tempo dzisiejszej rzeczywistości, możemy się na chwilę zatrzymać i porozmawiać o tym, co naprawdę ważne.
Słuchajcie, Rafał mówi z pewnym taką dozą skromności, ale to jest największy tego typu społeczny festiwal, jaki się odbywa w Europie. I jesteśmy z tego dumni, ale on jest wielki waszą wielkością, liczbą osób, która tutaj do nas przyjeżdża i przede wszystkim to wam należą się brawa i my wam teraz klaszczemy.
Rzeczywiście, kiedy słuchaliśmy dzisiaj Olgi Tokarczuk, to chyba wszyscy mieliśmy poczucie, że warto rozmawiać, warto taki język do debaty publicznej wprowadzać, żeby mówić realnie o problemach, nie unikać żadnych trudnych kwestii. Ale zwróćcie uwagę, jesteśmy tutaj praktycznie od rana. Nikt nie mówił, ja się z panem nie zgadzam, ja proszę mi nie przerywać. Nikt nie mówił, co pan opowiada. Nikt na nikogo nie powiedział złego słowa. I chcielibyśmy was prosić o utrzymanie tej atmosfery. My jesteśmy tak zmęczeni tą agresją w życiu publicznym. My jesteśmy tak zmęczeni tymi pytaniami, które są banalne, a odpowiedź na nie z jednej strony nie stwarza żadnego problemu, ale z drugiej strony jest męcząca. My chcielibyśmy naprawdę z wami serio pogadać o tym, jak ma wyglądać nasze życie, jak ma wyglądać przyszłość, spróbować zdiagnozować te problemy i znaleźć rozwiązania. Bez was tego nie zrobimy. Chcielibyśmy stworzyć miejsce, gdzie wy tą diagnozę i rozwiązania wskażecie między innymi nam. Chcielibyśmy, kampus jest szczególny pod jednym względem, jak wiecie, bo odbywa się w trakcie kampanii wyborczej. Tu jest taki wielki napis, on jest w wielu miejscach. Zakaz agitacji. My nie chcemy agitacji. My nie chcemy tutaj popisów. My chcemy uczciwej rozmowy. Naszymi gośćmi będą również politycy, liderzy partyjni. Dzisiaj z telewizora dowiedzieliśmy się, że kolejny do nas dołącza, pomimo pierwotnie pewnych wątpliwości. Cieszymy się z tego bardzo, ale pomóżcie nam przypilnować, żeby tu nie było agitacji, żeby tu nie było popisów, ale żeby to była uczciwa i szczera debata.
I nie jest to Jarosław?
Szczera i uczciwa z obu stron, ze strony polityków również z naszej. Dlatego prosimy was, nawet jak się nie zgadzacie z kimś, kto tu wygłasza jakieś poglądy, zachowajmy wobec wszystkich szacunek, kulturę, pokażmy, że jesteśmy ciekawi tego, co mają nam do powiedzenia. Niech oni zobaczą, że nie mają do czynienia ze społecznością, którą można zmanipulować, tylko zobaczą młodych ludzi, którzy są ciekawi drugiego człowieka, jego poglądów, jego pomysłów. Więc zakaz agitacji, a jak najwięcej uczciwej, poważnej rozmowy.
Cześć dziewczyny. Cześć chłopaki też. Ja się cieszę, że jest coraz więcej kobiet, które podchodzą tu do mnie i do was też i mówią: polityka się musi zmienić, bo musi być równowaga. Tyle samo kobiet, co mężczyzn. Tyle samo wrażliwości, uczciwości, co tak naprawdę mamy na co dzień w życiu. Skończmy z hejtem i nienawiścią. Rozmawiajmy o rzeczach, które was bolą, dotykają, wkurzają Ale nie szukajmy tego sporu na siłę, tylko szukajmy rozwiązań. My jesteśmy oczywiście w roku szczególnym i te ostatnie 54 dni będą dla nas dniami wielkiej pracy, wielkiej nadziei, ale też mam nadzieję wielkiego namysłu. I cieszymy się, że te ponad 1300 osób, które tutaj jest, plus nasi goście, plus prelegentki, prelegenci, będą rozmawiać o tym, co jest najważniejsze. O przyszłości naszego kraju, naszego społeczeństwa i naszego świata. Ja wierzę, że można to wszystko zrobić dobrze i uczciwie. I wierzę w was, młode osoby, którym po prostu się chce i którym zależy na Polsce. Czekają nas wielkie wydarzenia i wielkie spotkania. Olga Tokarczuk to początek. Ten enigmatyczny polityk to nie jest przyszły poseł z Kielc, tylko jeden z liderów politycznych po demokratycznej stronie. I też się bardzo cieszę, że przychodzi ta chwila refleksji, wszyscy chcą rozmawiać. Spotkamy też mera Kijowa. I myślę, że to będzie też wielkie spotkanie i zdanie sobie sprawy, że te wojny polityczne, które w Polsce są toczone, są niczym w porównaniu z tym, co przeżywają nasze siostry i bracia w Ukrainie. I ta chwila refleksji, jak może wyglądać nasz kraj, kiedy byśmy mieli szansę na normalność, na debatę, pojawi się tutaj wielokrotnie. Zaprosiliśmy dla was, również na wasze życzenie, absolutnie najciekawszych gości z każdej możliwej dziedziny. Polityki zagranicznej, nowych technologii, kwestii społecznych, kwestii prawniczych. Będą wszyscy do waszej dyspozycji. Wykorzystajcie ten czas jak najlepiej, bo to jest wasz czas, czas na młode pokolenie.
Dobry wieczór, kampus! Słyszy nas cała Polska, pokażcie, ilu nas tu jest. To wszystko już dzisiaj padło, to jest największe takie wydarzenie w Europie, ale to jest najpoważniejsze merytorycznie wydarzenie w Polsce. Wspaniali paneliści, niezwykłe debaty, bardzo ciekawe pomysły i panelistki, świetne dyskusje, ale to jest też miejsce dobrej zabawy. Takie, wszyscy chcemy się tu dobrze bawić. Ja chcę powiedzieć jedną rzecz. My wszyscy poznaliśmy się w polityce, ale to wszystko by się nie udało, gdybyśmy my się naprawdę ze sobą nie zaprzyjaźnili i sobie nie zaufali. I chcę wam wszystkim życzyć, żeby kampus to było takie miejsce, gdzie faktycznie zawierają się przyjaźnie na całe życie, trwałe, które będą też procentowały naprawdę fajnymi rzeczami przez całe życie. Niech kampus trwa przez całe nasze życie. Bawcie się dobrze!
Kampus to miejsce dyskusji, kampus to miejsce refleksji, ale kampus to przede wszystkim miejsce bardzo dobrej zabawy. Nie byłoby kampusu, gdyby nie setki ludzi, którzy pracowali nad samym kampusem. Zaczynaliśmy dosłownie z garstką ludzi, którzy są z nami przez cały ten czas, ale dzisiaj kampus przygotowało prawie 200 osób. Osób, które uczestniczyły bardzo często w pierwszej i w drugiej edycji. Wielkie podziękowania dla nich wszystkich. Brawa! Ja bym chciał, żeby wszystkie wolontariuszki i wolontariusze kampusu podnieśli rękę w tej chwili. Rozejrzyjcie się dookoła. Zobaczcie, jakich jest dużo. Ile osób współtworzyło to wydarzenie. To jest naprawdę super istotne, że kampus jest przygotowywany przez was, przez młodych ludzi, że tutaj to nie polega na tym, że my przez cały czas opowiadamy o tym, że chcemy was słuchać, że opowiadamy o tym, że kampus jest naprawdę współtworzony z myślą o młodym pokoleniu, tylko że wy to robicie. I jesteśmy absolutnie o tym przekonani, że wy to będziecie robili dalej, że tych wolontariuszy będzie coraz więcej i uczestniczek i uczestników będzie coraz więcej. Ale oczywiście jest to miejsce również niezwykłe, dlatego że są tutaj uczestnicy, oczywiście paneliści, eksperci z bardzo wielu dziedzin. Są również ci goście specjalni, ale są z nami również ci, bez których nie byłoby to możliwe, dlatego że rzadko się zdarza, żeby w jednym miejscu zarówno władze miasta, władze województwa oraz również ci wszyscy, którzy zarządzają uniwersytetem i kampusem na co dzień, żeby razem, zgodnie, po raz kolejny byli w stanie zorganizować takie wydarzenie z tak niesłychanym rozmachem, a jak widzicie i się rozglądacie, widać, że kampus przez cały czas rośnie. Z nami jest prezydent miasta Olsztyna, z nami jest wicemarszałek i teraz oddajemy im głos.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Moi drodzy, jak Rafał powiedział, to 3 lata temu narodziła się myśl organizacji kampusu i byliśmy dumni, że mogliśmy wziąć udział w spotkaniach, które ostatecznie dzięki Rafałowi i jego wspaniałej drużynie zdecydowały o tym, że spotykamy się w Kortowie, że spotykamy się na terenie kampusu uniwersyteckiego. Dzisiaj spotykamy się po raz trzeci. Spotykamy się tu, w pięknym mieście Olsztynie, mieście Mikołaja Kopernika i mieście wielokulturowym. Dziękuję przede wszystkim serdecznie Rafałowi za to, że jesteśmy i będziemy, bo jestem przekonany, że ten kampus będzie trwał do końca świata i jeden dzień dłużej. Szanowni Państwo, drodzy młodzi nasi mieszkańcy, Przede wszystkim jestem samorządowcem, Rafał jest prezydentem Warszawy. My wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę, na jakim zakręcie dzisiaj jesteśmy, ile mamy problemów, ażeby nasza wspólnota, nasze wspólnoty samorządowe, nasze gminy, miasta, miasteczka mogły się rozwijać. Mieszkańcy są bardzo otwarci. Mieszkańcy codziennie formułują swoje oczekiwania, potrzeby, a my musimy temu sprostać. Jestem przekonany, że już niedługo również, a może już i wy będziecie bardzo aktywni w samorządach, bo dzięki temu Polska będzie Polską demokratyczną. Ale żeby tak się rzeczywiście stało, to również musimy te wybory wygrać. Idziemy do wyborów, zwyciężymy.
Prezydent Olsztyna, prezydent Grzymowicz, wielkie brawa. A teraz pan wicemarszałek, prosimy bardzo.
Witam, dobry wieczór, witam was na kampusie, witam was na Warmii Mazurach. Jest mi naprawdę bardzo, bardzo się cieszę, że po raz trzeci możemy spotkać się w tym pięknym miejscu i podziękowania dla Rafała, dla wszystkich twoich współpracowników za to, że ponownie wybraliście Olsztyn i że możemy się tutaj spotkać. Bardzo, bardzo się cieszę, że w imieniu swoim, ale również pana marszałka Gustawa Marka Brzezina, którego dzisiaj nie ma, ale serdecznie was od niego pozdrawiam, mogę się z wami przywitać. Jestem przekonany, że to będzie wyjątkowy czas. Sławek dzisiaj o tym mówił przed 17. Nie zmarnujcie ani sekundy, wyciśnijcie ile się da, wyciśnijcie jak tą przysłowiową cytrynę, ale ten sok niech będzie paliwem dla was na kolejne refleksje, kolejne idee. Dużo da w to energii. Bawcie się dobrze, odwiedzajcie Warmię Mazury.
Kochani, kampus otwarty. Bawcie się dobrze. Do zobaczenia.